Europosłanka PiS, nie wykonamy wyroku TSUE. Anna Zalewska, nie ma zgody i nie będzie wykonania decyzji TSUE. Europosłanka PiS Anna Zalewska oświadczyła w poniedziałek, że zamknięcie kopalni i elektrowni Turów właściwie pozbawi życia cały region, nie ma zgody i nie będzie wykonania decyzji TSUE. Zapowiedziała też, że zaprosi do Turowa sędzię TSUE, która wydała postanowienie w tej sprawie. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w piątek nakazał Polsce natychmiastowe wstrzymanie wydobycia w kopalni odkrywkowej węgla brunatnego Turów, należącej do spółki PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna, do czasu merytorycznego rozstrzygnięcia skargi Czech w tej sprawie. Czechy uważają, że kopalnia Turów ma negatywny wpływ na regiony przygraniczne, gdzie zmniejszył się poziom wód gruntowych. Podnoszone przez Czechy zarzuty dotyczące stanu faktycznego i prawnego uzasadniają zarządzenie wnioskowanych środków tymczasowych, napisano w postanowieniu wydanym przez wiceprezes TSUE Rosario Silva de la Puerta. Proces nieodwracalny. Podczas poniedziałkowej konferencji prasowej przed kopalnią Turów europosłanka PiS Anna Zalewska zwracała uwagę, że nie ma tymczasowych środków zabezpieczających polegających na chwilowym zamknięciu kopalni. Nie zamyka się kopalni na chwilę, to jest proces absolutnie nieodwracalny. Po prostu zamykamy kopalnię, zamykamy elektrownię i właściwie pozbawiamy życia cały region, mówiła europosłanka. Jak dodała, w okręgu wałbrzyskim, z którego pochodzi, również zamknięto wszystkie kopalnie decyzją polityczną i do dzisiaj, mówiła, Wałbrzych ma duże kłopoty, aby się podnieść z tego czasu. To tam zrodziły się takie pojęcia jak dziedziczenie bezrobocia, dziedziczenie biedy, wskazała. Zaproszenie do Turowa Zalewska podkreśliła, że nie ma zgody i nie będzie wykonania tej decyzji TSUE. Myślę, że pan premier dzisiaj, jutro będzie rozmawiał z panem premierem Czech, a my będziemy udowadniać pani sędzi i prosić o zmianę decyzji, jest taka możliwość, zapowiedziała. Jak tłumaczyła, w regulaminie pracy Trybunału Sprawiedliwości Unia Europejska jest punkt mówiący o tym, że jeżeli zachodzą nowe okoliczności, to decyzja może być zmieniona. W tym kontekście podkreśliła, że zachodzą takie okoliczności, gdyż zastosowany środek jest nieproporcjonalny i działający na szkodę środowiska. Jeżeli kwestią dyskutowaną jest tutaj woda, to zamknięcie kopalni, zamknięcie pracy przepompowni doprowadziłoby nie tylko do nieodwracalnych zniszczeń, ale dopiero sprawiłoby kłopoty po stronie czeskiej, jeżeli chodzi o stan wód, mówiła. Zalewska oświadczyła, że teraz będą prowadzone działania wielotorowo i że zaprosi sędzię TSUE do Turowa.